My trochę mówimy z żartem o tym, o tym dokumencie, bo to jest Tokio, tam jest dużo barw, dużo kolorów, ten seks gdzieś tam się przewija, ale czy są rzeczy, tak jak już wspomniałaś, które cię przerosły?
Mhm. Wiesz co, może przerosło nie, ale ten klimat ocierający się gdzieś o pedofilię, także czujesz, że to w tobie się <laughs> wszystko kłóci, że ci to nie pasuje, bo my jednak jesteśmy coraz bardziej uwrażliwieni na tym punkcie.
Mhm.
Nie mogę powiedzieć, że poznałam Japonię, poznałam Tokio, poznałam Japończyków i jestem w stanie o nich powiedzieć wiele, ale mam jakąś impresję w głowie taką dosyć szaloną, bo staraliśmy się też wybierać tematy, miejsca i rzeczy, które są zupełnie inne od tego, co mamy w Europie i które będą dla nas interesujące, więc no, on, on, on jest zabawny, ten dokument, on na pewno nie jest do końca na serio i, i pokazuje taką zupełnie inną stronę świata i kompletnie odległą kulturę i rzeczy, które <laughs> się tam dzieją, a których my nie mamy.
Mhm. Jasne.
Jak w Polsce mamy kluby go-go z kobietami, to tam mamy takie kluby z panami, oni co prawda się nie rozbierają. Wchodząc do takiego klubu dostajesz katalog, wybierasz sobie pana jednego, dwóch, trzech. Ja chyba wybrałam trzech, z tego <laughs> co pamiętam. Kobieta stawia im przez cały wieczór drinki, na tym klub zarabia, ten pan na tym też zarabia, więc chodzi o to, żeby wydała jak najwięcej pieniędzy.
Bo ja mam takie poczucie, że ty jesteś bardzo odważną osobą. Jesteś bardzo odważną dziennikarką. Czy ten dokument sam ciebie w tym utwierdził, że tak jest?
Jestem dosyć otwarta, o tak bym powiedziała, na, na różne rzeczy, które się tam działy, których sama chciałam też e, spróbować i których się nie bałam, nie, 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 nie uciekałam przed tym.
Okej. Mhm.
E, więc tak, ale tak naprawdę to była, to była przygoda i, i e, my pracowaliśmy po, po e, kilkanaście godzin dziennie prze, przez cały tydzień. Bardzo żałuję, że nie udało nam się e, zobaczyć więcej i, i no nie powiem, że poznałam Tokio, też nie poznałam życia nocnego, nie miałam okazji, nie, nie wiem, jak bawią się Japończycy, jak spędzają, jak spędzają wieczory.
No jasne.
Ja kompletnie, wiesz co, nigdy nawet chyba niespecjalnie myślałam o tym, żeby wybrać się do Japonii. Dostałam propozycję zrobienia tego dokumentu. Domyślam się, że dlatego, że ciągle chodziłam i gadałam o tym, że chcę mieć program o seksie. Więc moja szefowa wpadła na to, że to ta Japonia to <laughs> będzie najbliżej. Bardzo się z tego ucieszyłam, bo lubię wyzwania, lubię, lubię przygody, więc od razu powiedziałam jasne, jedziemy. Pojechałam tam, żeby się dziwić, dokładnie po to, nie udawać podróżnika, nie udawać kogoś, kto się na Japonii specjalnie, specjalnie zna, tylko żeby dziwić się innej kulturze.